No chodź do mnie. Nie bój się. Czyżby kolejny skutek ocieplenia klimatu? Papuga na bydgoskim blokowisku? Żartuję oczywiście. Jak ta papużka znalazła się na bydgoskim blokowisku? Nie wiadomo. Z tego, co się dowiedziałem, widuje się ją tam od kilku tygodni i jak widać radzi sobie świetnie. Jest hodowlaną formą świergotek, czyli średniej wielkości papug żyjących w Australii. Jak nazwa wskazuje, świergotka opal pięknie i rzekłbym bardzo zajadle śpiewa. Podczas spaceru stanąłem pod drzewem, z którego korony wydobywał się doniosły głos. Normalnie jakby całe drzewo śpiewało. Niestety zanim zobaczyłem świetnie zamaskowaną i zlewającą się z liśćmi papugę, ta ucichła. Właśnie skłonność do częstego podśpiewywania niektórych hodowlanych ptaszków sprawia czasem, że zmęczony właściciel, który nie zapoznał się dokładnie przed zakupem z charakterystyką gatunku, zwraca takiemu osobnikowi wolność. Ponadto wiadomo, że papugi, aby zachować dobrą kondycję fizyczną i samopoczucie, muszą czasem rozprostować skrzydła. Nie każdy ma wolierę, a wtedy trzeba wypuścić ptaszka w pokoju. Do tego dochodzi jeszcze czyszczenie klatki i karmienie, a wiemy, jak to jest z codzienną rutyną. Łatwo zapomnieć o zamknięciu okna czy pokoju, aby papużka nie wleciała do pomieszczenia, gdzie okno jest otwarte. Czasem też pod wpływem wiatru otwierają się okna zaledwie rozszczelnione. Ja to, <laughs> gdybym miał papugę, musiałbym sobie na jej klatce nakleić kartkę z przypominajką. Przed każdym otwarciem klatki dokładnie, to jest szczelnie, zamknij okna i pokój. No dobra, ale część widzów może teraz sobie zadać pytanie, a właściwie gościu, gdzie ty widzisz problem? Przecież stworzenie cieszy oko czy ucho mieszkańców osiedla oraz świetnie sobie radzi wśród kawek, wróbli czy gołębi. I to jest prawda. Jednak po pierwsze wiadomo, że obcy gatunek może na przykład roznosić pasożyty dla siebie nieszkodliwe, a niebezpieczne dla rodzimych przedstawicieli fauny. A po drugie, zwyczajnie nadciąga jesień, a po niej nieuchronnie przyjdzie zima. Już teraz zresztą noce są dużo zimniejsze niż kilka tygodni temu. Czy papużka da sobie wtedy radę? Jeśli nie, to czy przeżyje, zanim ktoś ją złapie i ogrzeje?
A powiesz coś mi? Co? No powiedz coś. No chodź do mnie. Nie bój się.